W dzisiejszym odcinku. Fakt, że gościa nazwali Fetyszow, jest po prostu złoty, nie? Fetyszow kontra faszyści, pięknie. Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wy oglądacie Partisans 1941, czyli grę niezwykle podobną do serii Commandos czy Desperados. Tytuł, który lada chwilę będzie miał swoją premierę, tak mi się przynajmniej wydaje, a ja mam przedpremierowo możliwość pokazania wam tej gry. Pełnej niemalże okazałości. Zobaczmy, co Partisans 1941 ma do zaoferowania.
At 4 a.m. on June the 22nd, 1941, the armed forces of Germany launched a surprise attack against the Soviet Union. The Great Patriotic War of the Soviet people against the fascist invaders began. In the first several months, the Soviet forces suffered devastating losses, fighting against a battle-hardened and ruthless enemy. The Red Army was forced to retreat. The invaders stormed their way forward, razing Soviet cities to the ground and burning down villages along the way. Minsk, Smolensk and Novgorod fell. The German Air Force bombed Kiev and Sevastopol. Threat loomed over Moscow and Leningrad. Thousands of Soviet soldiers were surrounded, trapped in salients. One of them was a commanding officer of a rifle company, Captain Zorin. During an attempt to break out of the encirclement, he was taken prisoner and shipped to the nearest Dulag. He was supposed to be transferred from the prisoner of war camp to an internment camp. Fully aware that this would be a one-way ticket for him and his comrades, Zorin began work on a breakout. But the Germans discovered his plans.
Co ciekawe, moi drodzy, akcja dzieje się na terenie Związku Radzieckiego. Rosjanie swoją drogą mieli taką ciekawą taktykę, mianowicie, że wycofując się, palili za sobą wszystko tak, żeby Niemcy nie mieli kompletnie gdzie się ukryć, jak wykorzystać surowców czy wsi. Stąd wygrali pod Stalingradem.
Sind Sie es? Warum sind Sie so seltsam angezogen?
Es hat etwas gedauert, bis wir diese zwei im Wald geschnappt haben, Herr Kommandant.
Hauptmann Sorin, mir wurde gesagt, dass Sie die Gefangenen zum Aufstand angestiftet haben.
Captain Zorin, I've been informed that you put the prisoners up to a riot.
Was haben Sie damit vor?
What are you trying to do?
Ihr Krieg ist vorbei. Und für die Rote Armee bald auch.
Your war is over. Soon it will be over for the Red Army too.
I wouldn't be so sure. We'll be chasing you all the way back to Berlin before long.
Da wäre ich mich nicht so sicher. Wir werden euch schon bald zurück nach Berlin jagen. <laughs>
Unser Sieg ist gewiss. Moskau und Leningrad halten nicht mehr als ein paar Wochen durch.
Our victory is all but certain. Neither Moscow nor Leningrad can hold out for more than 2 weeks.
Was habt ihr dem Deutschen Reich schon entgegenzusetzen?
You don't stand a chance against the might of Germany.
Wir Arier sind geboren, um euch Untermenschen zu regieren.
We, Aryans, are born to rule the likes of you.
All humans are born equal.
Alle Menschen sind gleich.
But you, Hitler's filth, you aren't human.
Aber ihr, Hitlers Abschaum, ihr seid keine Menschen.
Was für ein Schwachsinn. Bringt ihn nach draußen zur Exekution.
So gut wie erledigt, Herr Kommandant.
No cóż, Rosjanin powiedział coś wyniosłego.
Halt!
Go ahead, you bastard. Shoot. There's 170 million of us. You can't shoot everyone.
Ale bieda.
The alarm. The sergeant must have started the riot. I wish I were with them. Now I'll have to escape on my own. I can't even hold a rifle. My hands are tied. I'll try and sneak along the fence while the guards aren't looking.
Co ciekawe, moi drodzy, to są tutoriale. Tutoriale, które już ogarniam, więc zajmiemy się. Zakradnij się do szopy przy ogrodzeniu, pardon, i nie daj się złapać. Załatwimy to. Gra, jak widzicie, bardzo przypomina Commandosa czy Desperados, więc poradzimy sobie bez dwóch zdań. Tych dwóch panów ominąć pójdzie jak z płatka. Także bez obaw, jeżeli nie macie nic przeciw, to pominę tutorial. Celem właśnie dostania się tam, gdzie dostać się powinienem. Ten pan winien się za chwilę obrócić i powinno pójść szybko, jak z płatka. No i zacnie. Teraz ten jegomość niech się obróci. Bingo. Dobra. My musimy uważać na tego pana, którego ominiemy w sposób nader ciekawy. Mianowicie, jak widzicie, tutaj możemy się dostać do środka.
Ich höre etwas.
Kapitan Zorin natomiast przeczeka jego spacerek w kolejnym kierunku, czyli tam. Biegusiem. Udało się.
Ci dwa uciekinierzy niewiele mieli do gadania, nie? <laughs>
Teilt euch auf. Durchsucht das Dorf und den Wald. Findet und erschießt die Flüchtigen, es darf niemand entkommen.
Zu Befehl. Soldaten, mitkommen!
No okej.
He ordered them to scour the area. Someone must have escaped.
Dobra, to do dzieła. To do dzieła. Zapisywanie zakończone. My natomiast możemy przeszukać to.
Get down. Huh?
Świetnie. Z racji tego, że mamy nóż, możemy go włożyć tutaj. Ekstra. To wszystko? To wszystko. Dobra.
Your fatherland won't forget you.
Szybko schować go tutaj. A my sami pójdziemy tu. Mówię, możemy się schować w krzakach i przeczekać ten spacer. Moglibyśmy de facto jego załatwić, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Z tego co widzę, to nie ma potrzeby, nie? Ruch w krzakach. O nie. Szkoda, że oni nie są udźwiękowieni. Byłoby świetnie, gdyby oni byli też udźwiękowieni. Ha.
Quiet.
Jeden czort. Dobra, do dzieła w takim razie. Drzewko umiejętności. Pięknie. Umiejętności. Rzucanie nożem brzmi świetnie. Mamy tych umiejętności od groma i możemy ich używać jak nam się żywnie podoba.
I'm on it. One down.
Pięknie. Tylko teraz tak, problem jest taki, że musimy nóż podnieść i to ciało w krzaczory schować.
Tread lightly.
Teraz doczekać się, aż ten gość łaskawie tu przejdzie. Rozumiem, że tu naokoło nigdzie się nie dostaniemy, więc musimy liczyć się z tym. O. Dobra. On się powinien lada chwila odwrócić. Szlak. O kurde.
Chew on that, swine.
Dobra. Pana w krzaki. Tutaj choćby. I wszyscy będą szczęśliwi, tak? Dobra. Uważać na tego pana. Szybko w krzaki.
The enemy's near.
Natomiast my się musimy zająć tym panem. Przestań chodzić, koleś.
I'm on it. Bullseye.
Dobra. Przejmujemy nożyk. Ale musimy dostać się dalej. Dobra, i teraz. Drogą eliminacji dowiemy się, że tutaj można znaleźć fajne rzeczy. Natomiast konwój, który przyjedzie, sprawi nam nie lada problem. Ale bez obaw, damy sobie radę.
Damy sobie radę. Weź wszystko. Dziękuję serdecznie. Rzucanie kamieniami. Kamień sobie pod Z weźmiemy. Teraz, żeby odwrócić uwagę tych pajaców, rzucimy kamień tutaj. Pięknie. Okej. I wszyscy szczęśliwi. Możemy biec.
Hey, come on. Get up. We've almost reached the forest.
I can't. The wound is too much. Leave me, Sanek. Run. Run for your life before they see you with me.
What do you mean, run? Are you out of your mind? You don't leave comrades behind. I can carry you.
Fakt, że gościa nazwali Fetyszow, jest po prostu złoty, nie? Fetyszow kontra faszyści. Pięknie.
Stand down. I'll carry him.
Captain, you're alive. I thought the fascists got to you.
I'm fine, but it looks like you took a bullet. We'll find a safe place and dress your wounds.
Pops has a dugout in the forest. The Germans won't find us there.
How far out is it? We won't be able to carry him through the woodland and swamps.
I didn't think of that. We can take him to Mikhailovo, to Uncle Vasya. He won't betray you.
All right, take us there.
Dawaj, Fetyszow. <laughs> Do dzieła. Znalezione zasoby. Pięknie. Dobra, jedziemy dalej. Obserwuj morale swojego zespołu. To też jest ciekawe, ale o tym dowiemy się trochę potem.
Is he feeling better?
The medicine hasn't kicked in yet, but he's gonna be all right. You have no idea how tough he is. A real Lesgaft man.
A Lesgaft man? What's that?
He's an athlete, a student at the University of Health and Sport in Leningrad. We'll spend the night here and leave in the morning. Sanek mentioned a dugout in the forest.
It must be Trofim's. He's a hunter?
Yeah, Yikes! Look! The Polizei! They're looking for us. What are we going to do?
You and the sergeant stay inside. I'll go and say hi.
Hold on. There's a stash under that floorboard. Take the meds and the gun.
You'd make a great conspirator. Wait here.
Dobra. Bingo.
Right here.
Zacnie. Mamy Giwerejnusz i mamy też to. W sumie to. Dobra.
The enemy's near.
Wyjdźmy tędy. Teraz tak podejść, żeby się nie zorientowali. Zapiszmy grę, bo wydaje mi się, że będzie potrzeba.
Take a break from life.
It's like playing hide and seek.
What the hell is that?
Charge! Who wants?
Bingo.
What's the noise? Where's the commander?
Outside, talking to the Polizei. You're going to have to leave. The area's a swamp, and it's been raining hard. If you're going to get to the forest, the causeway is your only chance. The causeway is just outside the village. Take the backyards, but don't get spotted. Sanek will show you the rest of the way.
What about you? Aren't you coming with us?
I'll only slow you down. Go. I'll see you when things settle.
Thanks a ton, Uncle Vasya.
We can't fight without firing a shot. Let's take some weapons from the fascists.
Z tymi, z którymi gadałem? Dogadałem się z nimi tak, że <laughs> jak widać wpadli z wrażenia. Dobra, wszyscy uzbrojeni, cała trójka, pięknie. Teraz wiemy, że oni jako uzbrojony zespół mają opcji co niemiara. I teraz tak, umiejętności. Na chwilę obecną skakanie przez wysokie ogrodzenia.
What do I do?
Większa szansa na trafienie ze strzelb. Przyda się. O! Zasięg rzutu granatem.
Calm down.
Pięknie. Musimy podzielić się rzeczami, więc damy temu panu to.
Clear for service.
I teraz, w tym momencie, on musi tego użyć. Co by mu HP wróciło.
Calm down.
Okej.
Oh, life. The way I like it.
Dobra.
Calm down. Pain toughens the spirit.
Okej. Dobra. Ciężko będzie. Ciężko będzie z zdobyciem tutaj jakby konkretnych umiejętności pod konkretne postacie, aczkolwiek no musimy dać radę, jakoś to będzie, nie? Jakoś to będzie.
Who are these Polizei, Sanek? They speak Russian, and they look pretty local. I can't believe that our people could sell out to the enemy.
They're no longer our people. Traitors! That's what those Polizei are. Serving the Commandant for money. Some are worse than the Germans.
What kind of person would turn to the fascists and bully their own people?
Look, there's a couple of them over there. Let's ask them.
<laughs> To będzie ciekawe.
Get down.
Dobra. Trzeba się ładnie podzielić. Młody ma strzelbę, więc musi być blisko. Dobra, zrobimy tak, żeby mieć pewność, że każdy trafi.
Calm down.
Jedyneczka. Zróbmy tak. Strzał i strzał.
Fire!
This is my kind of sport.
Cease fire!
Padli. Rzeczy.
Huh?
Pięknie. Dobra, jak stoimy z rzeczami, było ich sporo. Na pewno ty musisz wykorzystać to.
Easy now.
Tu leci tutaj. Dobra. I ty nie masz umiejętności strzelania karabinami, więc to trochę boli. Aczkolwiek, jak tylko znajdziemy karabin maszynowy, to karabin leci do kapitana.
Oh, that's much better.
Dobra, okej.
Hmm?
Ale jesteśmy na dobrej drodze. O, tu będą rzeczy. Tu będą rzeczy.
Uh-huh.
I'm waiting for my second wind.
Chlebek. Okej.
And here we have to go in the bushes again.
Musimy dostać się tam. I zrobimy to w sposób następujący.
Calm down.
Tu mamy cały oddział. Dobra. Jak to rozegrać?
How long do we have to hide here?
Mam pomysł, ale nie wiem, na ile on jest sensowny, by...
Ah, that's why they never picked me for recon.
Cholera. Cholera. Nic z tego nie będzie. Chyba że idziemy za ciosem.
That's one down.
Poszło, pan przeżył. Okej.
Going around.
This is my kind of sport.
The battle is over.
Mamy to. Świetnie. Rzeczy. Wielu z nich ma rzeczy. Fajnie. Poszło.
We'll pull through.
Jest nóż. Czadzior. Dobra. To tak. Nóż. Potrzebujemy trójeczki i żeby on się uleczył.
As good as new.
Młody średnio sobie z nożem radzi, ale tak, my mamy nóż, więc on ląduje tutaj.
I'm listening. Here.
Zbierzcie się w jednym miejscu, kocmołuchy. Okej. Więc tak, amunicja do strzelby do sanka. Niekoniecznie. Amunicja do pistoletu tutaj. Bingo, pięknie. Wszyscy zdrowi. I teraz tak, zastanówmy się. Oho, olipka. Niedobrze. Ciężka sprawa.
Staying alert.
Ciężka sprawa. Naprawdę ciężka sprawa. Dobra. Tu się musimy ukryć. Z tej strony.
Careful now.
I doczekać kolegów. Tu jest skrzyneczka do przeszukania. Wiem jedno, nie możemy przeszukać, tu de facto też jest skrzynka, prawda? Ale jeżeli przeszukamy ją, to okradamy swoich i wtedy spada morale, więc lepiej tego nie robić.
I'd love to have a machine gun company here instead.
Calm down.
Dobra. I teraz tak.
Calm down.
Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka.
Shot the bastard!
Kill the bastards!
Jak my chybiliśmy?
We won! Huh?
Nic nie mieli. Co za bieda. Natomiast ta skrzyneczka uczyni nas bogatymi.
Easy now.
O, granat. Uuu, granat. Granat w łapki panu leci. Okej, na razie wszystko się zgadza. My natomiast musimy pozbyć się ekipy tutaj.
Tread lightly.
I tu jeszcze będą Niemcy. Zacznijmy od wejścia tu.
It's gonna raise the alarm. That was nothing. Hide and seek is for children.
To jest kradzież? Nie.
Get lost.
Nie jest kradzież.
Huh?
Dobra.
That's why they never picked me for the recon.
To musimy zrobić z głową. Będzie ciężko, ale damy radę. Ciekawe, czy stąd dorzucę. Dorzucę.
This is my kind of sport.
Wszyscy.
Affirmative.
Niezłe to było. Okej, przeszukajmy po kolei rzeczy od groma.
Give me an order.
Od groma. No ładnie. I to wszyscy. W tej szopie z kolei nic. Dobra.
This is kind of scary.
Let's go.
Dobra. Granat był nadzwyczaj udany. Nadzwyczaj udany. Teraz wy, jak się wami zająć, co?
The enemy's near.
Dobra. Hugo Stiglitz. Jak my to zrobimy, co?
My recon experience comes in handy.
Zrobimy tak. Trójeczko ładuj. Ładuj. Zrobimy tak. Trójeczka strzela jak najdalej.
Quiet.
Jedyneczka tutaj, dwójeczka tutaj. Mam nadzieję, że się uda.
Follow me. One down.
No trafcie. Trafcie go.
Gotcha!
Cease fire.
Nie poszło po naszej myśli. To było straszne. To było naprawdę straszne.
My palms are sweaty.
Mieli karabin maszynowy. Uuu, shit. No okej, więc tak. To leci tu. Pistolet leci do pana kapitana. Tak robimy.
Calm down.
Tak. I tak. I tak. Z tego względu, że teraz każdy będzie uzbrojony po uszy. Po zęby i po same gwoździe. Dobra. Zastanówmy się. Teraz.
Calm down.
Strzelanie z karabinu u pana kapitana.
I hope we're not getting caught here.
Tutaj strzelanie z karabinów maszynowych. Ekstra to jest. Długa seria. Czadzior. Dobra. Opuść misję. Tak jest. Sukces. Uff. 6 wrogów nie zabiłem, a gdzie ich ominąłem?
We're here. Pops is away hunting. He'll be back in a few days.
<laughs> This isn't a hunter's shelter. It's a partisan headquarters.
Cool, eh? Built especially for our battalion. Got a dugout, a medical tent, and a storage room.
Pretty much everything we need, and in a nice location. Let's take a look.
Bawi mnie strasznie to, jak to jest zbudowane. W sensie klimat jest niesamowity, serio, i miło się w to gra.
I see you've arrived safely. I was afraid you'll get caught by the Germans along the way.
We don't give up easily. They can never take us alive. What's new in the village?
Nothing good. First came the Polizei. They combed the houses and took away everything of value. The commandant with a squad finished what the Polizei started and wiped out the village. Have you decided your next missions? Are you staying here, or will you cross the front lines?
How far are the front lines?
<laughs> People say the Germans are already moving in on Leningrad.
That's nonsense. I bet that's just a rumor spread by the Germans.
Yeah, the Red Army never retreats.
Shush. We'll take some time to settle and send out a scout. Let's find out what's cooking round here and go from there.
Ah, now you're talking, Comrade Captain. In the meantime, I'll set up a workshop. We need somewhere to make us makeshift grenades and bandages.
Świetne jest to, że w tej chwili, moi drodzy, tu możemy wysyłać ich wszystkich na zadania, na misje. Czadzior, naprawdę czadzior. Także możemy na przykład na zbieractwo wysłać tutaj. Na szpital polowy, boom, zastosuj. Łowisko. Boom. Magazyn. I w magazynie możemy składować rzeczy, które znajdziemy. Nie wiem, gdzie się podziały moje rzeczy do tworzenia, ale wydaje mi się, że gdzieś są. W każdym razie możemy sprawić, żeby następny dzień był i misje zostaną wykonane. I mamy rzeczy co niemiara. I zadania. Wiadomo z linii frontu. Tragedia na linii frontu. Faszyści zajmują Kijów, stolicę sowieckiej Ukrainy. Morale oddziału spadają. Szlak, że tak powiem. No szlak. Wiecie już mniej więcej, jak działa Partisans 1941. Gierka jest naprawdę spoko dla fanów Desperados i Commandosa, pozycja obowiązkowa. I mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Jeżeli tak, pamiętajcie o kciuku w górę, ponieważ ode mnie w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o 16 i 19. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.